Dzisiaj co prawda nie niedziela, ale tutaj się nam rosołek, o, aż nas zaparowało, pyrka. Tak więc dzisiaj będziemy jeść rosołek. Mówiłam wam kiedyś, że mój mąż robi najlepszy rosołek na świecie. Ja jestem dzisiaj na etapie ogarniania szafy naszej córki. Trochę chcę już rozmiar wymienić, dlatego że o ile góry są ok, o tyle dół, no jak ją gdzieś tam trzeba przenieść albo coś, nawet jak ona się wspina, to bardzo mocno jej się spodnie podciągają już i wiecznie ma łydki na wierzchu. Chodzimy na kolejny rozmiar. No i okazało się, że tak na dobrą sprawę nie mam tych rzeczy dla niej, takich jej bardzo dużo, bo większość jest po naszym synu, więc one są takie albo niebieskie, albo brązowe, albo szare. Nie ma nic takiego dziewczyńskiego, wiecie, więc muszę, znaczy nie ma nic, no jest mało. Więc jeszcze jak teraz zrobiłam pranie, zaraz będę je wieszać. Jak to wszystko poprzekładam i sprawdzę, no to wtedy zobaczę, czy ewentualnie jeszcze jej dokupimy coś takiego mocno różowego. A to jest mielona pestka z awokado, którą będziemy dodawać do naszych owsianek. Tylko trzeba ją wysuszyć jeszcze, żeby chyba była bardziej sucha, z tego co kojarzę. Mąż się zdecydował, będzie robił pizzę. I Krejzol chciał sam ciasto zagniatać, a ja mu mówię, hola hola, taki sprzęt kupiony, a ty będziesz sam ciasto zagniatał, oszalałeś.
Szalałem.
No i teraz się chłopak uczy, jak się z Lidlusiem dogadać. No nie zakryłeś.
No tak, no wiadomo.
<laughs>
Tak to było niebieskie, niebieskie.
Jeszcze raz. Pięknie. Powiem wam, że ostatecznie nie jest aż tak bardzo źle kolorystycznie. Znalazłam rzeczy, które podostawaliśmy. Na przykład to jest taki dwupak i do tego też są bluzy, które kupiła moja mama w zeszłe lato. To no to wiedziałam, że jest. Tutaj mamy jeszcze takie leginsiki.
Jest taki dresik, tutaj jest ciocia Cicha jej przywiozła z myszką mini, także chyba damy radę, chyba nie będzie tak źle, bo już bałam się, że będę musiała coś kupować. Tutaj też już nawet nie najgorzej to wygląda. Witajcie w niedzielę, znowu z mojej stacji do ogarniania się, dlatego że dzisiaj jedziemy z dzieciakami na show dinozaurowe. Jakoś 2 tygodnie temu pokazała mi się reklama na Instagramie gdzieś. No i stwierdziłam, że sprawdzę. No i pokazałam Błażejowi i mówię, chodź, dawno dzieciaki nigdzie nie były, żeby je zabrać. No i kupiliśmy bilety. Jedziemy dzisiaj na 14:30. Co prawda zupełnie nie wiem, jak to będzie wyglądało. <laughs> Czy to będzie fajne, czy nie. Ale oni są bardzo podekscytowani. Oboje są ubrani w dresiki z dinozaurami, bo przez to, że zmieniałam wczoraj córce rozmiar <laughs> na ten większy, to tam właśnie był zestaw z tymi dresikami. W sumie, nie wiem, mam taki przebłysk, że może już Wam o tym wspominałam, jak otwierałam tą jej szufladę, ale może się tylko mylę. No nieważne, w każdym razie wykąpałam się, umyłam włosy. Jeszcze muszę sobie iść po Pandorę, bo zapomniałam w końcu Pandory założyć, ale już zegarek założyłam. Założyłam sobie też, mam taki pierścionek. No pokażesz się czy nie? O, to jest pierścionek z Dansa. On kosztował jakieś 5 euro, ale jest taki ładny i tak mi pasuje do tego, który noszę. To jest znowuż pierścionek, który przywiozłam rok temu w marcu od moich rodziców i to jest pierścionek, który był albo kupiony za pieniądze z moich chrzcin, albo dostałam je na chrzcin. Nie wiem, w każdym razie to złoto rodowe <laughs> tak zwane. Kiedyś oddam go córce. No i tak, myślę, że pasuje do tego. Podoba mi się generalnie złoty zegarek z Fossila, którego też dawno nie nosiłam. Ogarniamy się, mamy tak na dobrą sprawę godzinę 45, żeby się ogarnąć. Córka jeszcze śpi. Myślę, że czasówka jest całkiem niezła. Jeszcze jedna rzecz, bo w poprzednim vlogu tak bardzo poszalałam z muzyką, że nie wszystko się wrzuciło przez to, że właśnie prawa autorskie mi to zjadły. I miałam Wam o tym powiedzieć i chyba w sumie nie powiedziałam, że jak dojechałam do sklepu, w drodze mi się pojawił komunikat, że mam za niskie opony, za niskie ciśnienie w oponie. To już nam się zdarzało, dlatego że my te tylnie opony, chyba tak, tylnie opony mamy do wymiany i właśnie czasem się tak dzieje, że nam ten komunikat wywala, musimy je po prostu w końcu jechać i wymienić. I da się na tym normalnie dojechać, ale mimo wszystko lekki stresik złapałam, musiałam do Błażeja zadzwonić i się upewnić, czy aby na pewno <laughs> dojadę, wiecie. Wzięłam sama auto i taki klops, no ale dojechałam, wszystko ok, Błażej wczoraj podpompował, tak więc jest gitara, możemy jechać.
Teraz wam pokażę, bo tutaj mam cały mój utarg dzisiejszy na Vinted, znaczy nie cały, bo jeszcze na dole są dwie paczki, które udało mi się wcześniej spakować, ale jutro Błażej, jak będzie odwoził syna do przedszkola, to zawiezie to. I dlaczego o tym mówię? Bo przeżyłam mały zawał, dlatego że w związku z tym, że zmieniałam córce ten rozmiar na większy, no to to, co było już wyprane, czyste, to stwierdziłam, że od razu wystawię, w związku z czym moje konto znowu podbiło, bo wystawiałam dużo nowych rzeczy i zaczęły mi się sprzedawać też stare rzeczy. Jedna dziewczyna kupiła 5 rzeczy za jednym zamachem i tej jednej nie mogłam znaleźć. No po prostu przeszukałam wszystko. Tak mi się wydawało, że wszystko, bo ja mam raczej takie stałe miejsca, w które odkładam właśnie te rzeczy. Czasami je sobie grupuję, żeby mi łatwiej było znaleźć, co poszło w której partii, ale nie mogłam tego znaleźć. No. I Błażej w końcu powiedział, żeby na spokojnie, że on mi to jeszcze sprawdzi i przypomniał sobie o jeszcze jednym miejscu i tam właśnie to znalazł, także jesteśmy uratowani, mamy wszystko, wszystko jutro wyjdzie, a my na spokojnie możemy iść oglądać Zdrajców, bo już się nie mogę doczekać kolejnego odcinka. To jest jeden z lepszych programów ostatnich lat i też tak rozmawialiśmy dzisiaj, że w sumie jedynego programu, którego nam brakuje, który nie jest kontynuowany, to jest Power Couple. Bardzo nam się Power Couple podobało i no nie wiemy, dlaczego go nie ma, ale fajnie by było, jakby wrócił. 9 paczek w sumie, tak więc niezły bilans, jeśli chodzi o weekend. Jako że wszyscy jesteśmy dzisiaj w domu, znaczy syn już wrócił z przedszkola, bo widzicie, która jest godzina, <laughs> już jest pierwsza. Będę drugi raz robiła i jeszcze kolejny, suszy się pościel, <laughs> klasyczek u nas. Będę kolejny raz robiła zupę z Lidlomixa, tą gyrosową, bo poprzednim razem bardzo nam podeszła i też mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, chociaż zrobię ją troszkę inaczej, bo już tej de facto przyprawy gyros gyros nie mam, tylko zamarynuję to mięso w innej przyprawie, ale powinno być ok. Tak więc jeżeli macie Lidlomixa, serdecznie polecam przepisik na zupę gyros, bo Po prostu jest supcio i też myślę, że to jest jedna z takich popularniejszych zup, więc podejrzewam, że możecie ją znać. Ale jak nie znacie, to my polecamy. To jest dokładnie ta zupa gyros z kurczakiem i papryką. Ona jest oczywiście dodana przez kogoś, to nie jest oficjalny przepis, więc tam się zawsze komunikat najpierw pojawia, ale mnie to absolutnie nie przeszkadza. Dzisiaj eksperyment mamy. Pierwszy raz używałam tej nakładki do gotowania na parze. To nie jest mądre otwieranie tego jedną ręką. Zaraz wam pokażę, co tu jest. Troszkę się rozpadły niektóre, ale mamy pierożki. W środku jest farsz z mięsa z rosołu, a drugą część farszu oczywiście wykorzystałam na pasztet, no bo <laughs> aż tyle farszu nie bylibyśmy w stanie zjeść, tak, w takiej formie. I zaraz będziemy próbować. Ten przepis nie był z przepisu, wiecie, stąd, tylko znalazłam go gdzieś na necie. Co to są?
Polośki.
Pierożki, tak.
Pierożki.
Tylko musiałam sama po kolei te kroki wykonywać, które tam ktoś podał w internecie, ale mam nadzieję, że wyszły.